Dlaczego niektóre przepowiednie się nie sprawdzają? Ostatnio, zanim wybuchła wojna, było bardzo dużo mrocznych, ciężkich przepowiedni, też dotyczących Polski. No i minęło trochę czasu, no i się pytacie, a co to był za jasnowidz, że takie rzeczy, czarnowictwa robi i tak dalej. Moi drodzy, w poprzednim nagraniu mówiłam Wam o liniach czasowych, mówiłam Wam o możliwych alternatywnych rzeczywistościach, czyli w zależności od tego, jakie podejmiemy decyzje, tak się nam będzie dalej kreowała rzeczywistość. I tak samo wygląda z wojną. A wspomniałam osobom, które mnie oglądają, że jeżeli cały, cała Europa skonsoliduje swoje wysiłki, razem, solidarnie stawi opór w jakiejkolwiek formie Rosji, zmieni rzeczywistość, którą na tamten czas jasnowidze widzieli jako mroczną, ciężką i tak dalej. Czyli jakby każda zmiana działania, która zmienia rzeczywistość, tak, na chwilę stawiania kart czy wróżby, zmieni wróżbę twoją. Tak samo to działa, jak na przykład już wiele razy to opowiadałam, że jeżeli sobie kładłam jakiegoś mężczyznę i nam się relacja zaczynała sypać i koleżanka mówi, o Beatka, tu już jest pozamiatane, no to Beatka brała wahadło, oczyszczała sytuację między nami, nie, nie spętania, nie wywoływanie jakichś czarnych magii i tak dalej, i tak dalej, chociaż nie lubię podziału na biała, czarna. Natomiast oczyszczałam to, co nas od siebie odsuwało i wprowadzałam energię harmonii i uzdrowienia. I mówię, połóż jeszcze raz karty. A ona mówi, co ty zrobiłaś? Totalna zmiana. Słuchajcie, mamy, mamy wpływ na to, co się dzieje. Nie tylko jako u jednostek, ale też w znaczeniu globalnym. Nie dajmy się mrokowi. Pracujmy dla światła. Namaste.